Kolejwizja, Hermann Schmidt, serdecznie witam w naszym magazynie. Dzisiaj jesteśmy na dworcu Berlin-Lichtenberg. Za chwilę tymże pociągiem jedziemy do miejscowości Seelow, ażeby uczestniczyć w konferencji poświęconej polepszeniu ruchu kolejowego między Polską a Niemcami, a konkretnie mówiąc po linii wschodniej, kolei wschodniej. Serdecznie zapraszam.
Linia kolejowa Berlin-Lichtenberg-Kostrzyn-Gorzów-Piła powstała jako część dawnej pruskiej kolei wschodniej, po niemiecku Ostbahn. Linię tę tworzono od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku. Łączyła stolicę Niemiec z dawną wschodnio-pruską prowincją Königsberg, czyli z Królewcem. Po drugiej wojnie światowej drugi tor odcinka po niemieckiej stronie został rozebrany i przewieziony do Związku Radzieckiego jako reparacja wojenna. Przewozy osobowe prowadzone przez przejście graniczne Kostrzyn-Kostrzyn zostały zawieszone i wznowione dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Obecnie dwutorowość szlaku, gdzie pociągi mogą się mijać, istnieje jedynie między stacjami Trebnitz i Seelow-Gusow. Stan torów, jak i stacji na trasie do Kostrzyna nie był najlepszy. Władze Niemiec oraz państwowa kolej Deutsche Bahn nie uważały, żeby trasa ta była ważna. Dlatego po torach powoli przemieszczały się pociągi złożone ze starszej daty zachodnioniemieckich zespołów spalinowych oraz poenerdowskich lokomotyw. Sytuacja ta zmieniła się dopiero w dwa tysiące szóstym roku. Wtedy przetarg na obsługę tej linii, figurującej w Niemczech jako R B dwadzieścia sześć, wygrał samorządowy przewoźnik regionu Berlin Niederbarnimer Eisenbahn, w skrócie N E B. Spółka zainwestowała w fabrycznie nowe, wygodne zespoły spalinowe typu Talent jeden. Zaoferowała dogodniejsze, częstsze kursowanie pociągu. Władze gmin, jak i Deutsche Bahn zaczęły inwestować w dworce, jak i w sam szlak. W efekcie znacząco wzrosła liczba przewożonych podróżnych.
Niebagatelny udział w całym projekcie miała wspólnota interesów Kolej Wschodnia Berlin-Gorzów, założona przez samorządy, instytucje oraz prywatne osoby z Polski i Niemiec. Wspólnota miała szeroko zakrojone plany.
Coraz więcej osób mieszkających po stronie niemieckiej poznaje polskie miejscowości i na odwrót coraz więcej osób mieszkających po stronie polskiej poznaje coraz więcej miejscowości i pięknych krajobrazów również po stronie niemieckiej, bo przecież żyjemy we wspólnym polsko-niemieckim obszarze granicznym.
Wir haben äh, vor drei Jahren festgestellt in unserer Mitgliederversammlung, dass es nicht ausreicht, äh, hundertzwanzig Stundenkilometer zu haben, moderne Fahrzeuge zu haben, moderne Fahr- Fahrradständer, moderne Straßen zu haben, sondern die Entwicklung einer Eisenbahn oder die Nutzung einer Eisenbahn, die Effektivität einer Eisenbahn ist, ist viel, viel mehr.
Trzy lata temu na zebraniu ustaliliśmy, że nie wystarczy ubiegać się o usprawnienie trasy kolejowej do jazdy z prędkością stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Ważne są nie tylko nowoczesne pociągi, powstające stojaki do odstawiania rowerów, dogodne pojazdy autobusów pod dworzec.
Und äh, die Effektivität einer Eisenbahnstrecke wird äh, durch die Raumentwicklung um die Eisenbahnstrecke erzeugt.
Efektywność linii jest tym większa, im bardziej przyczyni się ona do rozwoju całego regionu wokół jej przebiegu.
My jesteśmy skazani na współpracę, na siebie i myślę, że to jest bardzo dobrze i dlatego dobrze, że powstają takie nowe inicjatywy, inicjatywy, które są nowatorskie, ponieważ dzięki takim nowatorskom, nowatorskim inicjatywom można zrealizować wiele projektów o charakterze transgranicznym dla dobra mieszkańców po jednej i po drugiej stronie Odry.
W dwa tysiące dwunastym roku na zlecenie miasta Kostrzyn powstał program telewizyjny na temat kolei wschodniej. Serial ten przedstawiał dygnitarzy samorządów snujących daleko idące plany i zamiary.
Połączenia z Berlina do Piły, docelowo, tak jak to kiedyś było, być może do Gdańska, a może do Kaliningradu.
To rozwinie gospodarczo region?
No, kolej zawsze rozwija gospodarczo region, tym bardziej, że te lokalne u nas koleje już dawno nie istnieją, tory leżą, więc mamy dwie linie ważne. Jedna linia to jest Poznań do Kołobrzegu przez Piłę, a po nasze, z naszego powiatu to oczywiście Poznań, Szczecin przez Krzyż Wielkopolski, a Krzyż jako ten węzeł z Krzyża do Piły i dalej do ewentualnie Gdańska.
Chodzi tutaj o miliardy euro. Chcąc zelektryfikować linię i po niemieckiej, i po polskiej stronie od Kostrzyna dalej do Krzyża i do Piły, to będzie wymagało ogromnych pieniędzy, a ona ma wyglądać tak jak linia z Poznania do Warszawy, gdzie zainwestowano unijne pieniądze i gdzie jest efekt. Oczywiście to będzie trwało w czasie i przestrzeni, myślę, że przynajmniej kilka czy kilkanaście lat, ale no jeżeli nie my, to kto? Jakby oba rządy, i Niemiec, i Polski, specjalnie nie dostrzegają tej kolei wschodniej, a jest to szansa dla mieszkańców. Po co my w to wchodzimy? Wchodzimy dlatego, że mieszkańcy będą mogli szybciej się przemieszczać, będą mogli jechać do Berlina z Witnicy i z Berlina będą mogli ludzie przyjeżdżać do Witnicy. Połączenie otworzy się z Warszawą, a więc szybka komunikacja, szybki transport to są pieniądze, to są możliwości, to jest przeciwdziałanie chociażby bezrobociu, ale i podnoszeniu standardu życia.
Z elektryfikacji szlaku Berlin-Kostrzyn-Piła jak na razie nic nie wyszło. Średnia prędkość pociągów nie przekracza stu kilometrów na godzinę. Przynajmniej po polskiej stronie trasa jest częściowo dwutorowa. Niemcy będą musieli na to jeszcze długo czekać. Z formalnych względów rząd federalny nie ujął odpowiedniego wniosku landów w federalnym planie rozwoju dróg komunikacyjnych do dwa tysiące trzydziestego roku. Nie wiadomo nawet, czy możliwe będzie przedłużenie istniejącej dwutorowej mijanki na tyle, żeby pociągi mogły mijać się jadąc, bez potrzeby zatrzymywania się jednego z nich na bocznym torze. Zaproponowane usprawnienie odgałęzienia prowadzącego z kolei wschodniej do Frankfurtu nad Odrą też nie spotkało się z uznaniem niemieckich władz centralnych. W dwa tysiące dziewiątym roku w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego dla województwa lubuskiego linia kolejowa numer dwieście trzy Tczew-Kostrzyn czekała na modernizację czterdziestopięciokilometrowego odcinka Krzyż-Kostrzyn. Prace dotyczyły nawierzchni, obiektów inżynieryjnych, urządzeń samoczynnej sygnalizacji przejazdowej S S P oraz wybranych peronów i wiat. Dozwolona prędkość została zwiększona do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Na pierwszym peronie stacji Gorzów Wielkopolski została zamontowana winda dla osób niepełnosprawnych. czternastego października dwa tysiące szesnastego roku podpisano umowę o wartości stu jedenastu milionów złotych na remont estakady w Gorzowie Wielkopolskim. Zakres prac będzie obejmować również odnowienie tunelu kolejowego oraz drugiego peronu gorzowskiego dworca. W celu przekonania władz centralnych oraz P K P P L K, zarządcy trasy, o słuszności zamiarów modernizacyjnych, województwo lubuskie poprosiło stronę niemiecką o napisanie pisma popierającego. Takie pismo zostało przekazane. Dlaczego landy niemieckie nie poprosiły polskich partnerów o napisanie odpowiedniego pisma do rządu Niemiec, w którym województwo lubuskie wsparłoby projekt dwutorowej rozbudowy tego szlaku? Odpowiedzi nie uzyskaliśmy. Pewne jest jedynie to, że stracono ważną szansę.
Ostatnie regularne bezpośrednie pociągi bez potrzeby przesiadki kursowały na trasie Berlin-Piła w dwa tysiące ósmym i w dwa tysiące dziewiątym roku. Przez Piłę do Bydgoszczy jeździł pospieszny nocny pociąg Stanisław Moniuszko, ciągnący między innymi doczepiony wagon z destynacją Królewiec. Po zaledwie jednym sezonie relacja ta została znowu skreślona. Od tego czasu podróżni jadący przez Gorzów do Berlina muszą przesiadać się w Krzyżu oraz w Kostrzynie. Od kilku lat prezydent Piły intensywnie zabiega o ponowne uruchomienie bezpośredniego połączenia Piły z Berlinem. Promował pomysł polskiej córki Deutsche Bahn spółki Arriva Polska uruchomienia pociągów na linii Toruń-Piła-Berlin i z powrotem.
Ja jestem pewien, że połączenie z Torunia do Berlina przez Piłę jest dużo lepsze niż połączenie Gorzowa z Berlinem, bo Urząd Marszałkowski w Gorzowie wyda te same pieniądze na to połączenie jedno i drugie, a dzięki temu pierwszemu rozwiązaniu no, korzystają trzy województwa, nieporównywalna liczba pasażerów ma okazję skorzystać, bo pociąg będzie się zapełniał od Torunia przez Bydgoszcz i te wszystkie stacje pośrednie, między innymi Piłę i Gorzów, a tak będzie tylko zasilany potokiem podróżnych z Gorzowa.
Pomysł połączenia Toruń-Piła-Berlin pochodzi od spółki Arriva Polska. W dwa tysiące piętnastym roku przewoźnik ten stracił zlecenie od województwa kujawsko-pomorskiego na wykonywanie przewozów osobowych, między innymi na linii Piła-Bydgoszcz. Spółka szukała więc pracy zastępczej. Na dodatek niemiecka spółka matka D B wycofała z ruchu szereg starszych spalinowych pojazdów szynowych, którymi w Niemczech ze względu na ich wiek nie może już startować do żadnych przetargów przewozowych. Pojazdy te zostały dopuszczone do jazdy po szlakach kolejowych w Niemczech oraz w Polsce. Dlatego próbowano znaleźć dla nich nowe zajęcie w Polsce. Jednak w sąsiednim województwie lubuskim władze powierzyły przewozy osobowe spółce Przewozy Regionalne. Na niemieckim odcinku do Berlina wyłącznym regionalnym przewoźnikiem z mocy wygranego przetargu jest spółka N E B. Realizacja pociągów Piła-Berlin jest więc możliwa jedynie przy współpracy z tymi przewoźnikami. O tym spółka Arriva Polska nie poinformowała w Pile. Za kulisami starano się jednak osiągnąć potrzebne ustalenia.
W czerwcu dwa tysiące szesnastego roku Niederbarnimer Eisenbahn dostała pierwsze nowe spalinowe pojazdy trakcyjne typu Link, wyprodukowane w bydgoskiej fabryce PESA. Pojazdy te są dopuszczone do jazdy w Polsce oraz w Niemczech. W sierpniu tego roku spółka N E B zawiesiła rozkładowy ruch na części trasy z Berlina do Kostrzyna, żeby móc szkolić swoich maszynistów w sztuce poprawnego przekraczania granicy. Od września pociągi Link znajdują się w regularnym ruchu.
Nächster Halt.
Następna stacja.
Strausberg. Übergang zur S-Bahn-Linie fünf.
Teraz państwowy niemiecki przewoźnik Deutsche Bahn oraz ich polska córka Arriva nie są już jedynymi posiadaczami pojazdów przydatnych do jazdy w obu krajach. Czy to coś pomoże w ustawieniu bezpośredniego połączenia między Piłą a Berlinem? Po przeróżnych zabiegach Deutsche Bahn oraz Arriva Polska dogadały się ze wszystkimi współdecydentami. Od kilku miesięcy przewoźnicy oferują codziennie własnymi pojazdami jedną bezpośrednią parę pociągów z i do Berlina. Ale ich podróż rozpoczyna się i kończy w Krzyżu, a nie w Pile. Wbrew deklaracjom chodzi jak zwykle o pieniądze. Województwo Wielkopolskie nie jest zainteresowane dotacją obcych przewoźników kursujących po ich terenie. Ani Arriva, ani miasto Piła nie są jednak gotowi pokryć całej brakującej kwoty. A wiadomo, że z samej sprzedaży biletów nie da się pokryć kosztów żadnych rozkładowych połączeń regionalnych.
W zależności oczywiście na całej trasie przejazdu to będą różnego rodzaju osoby, bo osoby oczywiście będą dosiadały się do pociągu, czym bliżej będziemy polskiej granicy z Niemcami, ale też zakładamy, że pasażerowie będą kursowali w komunikacji kolejowej, w komunikacji krajowej, tak, a więc to nie tylko będzie połączenie, którym można jechać do Berlina, ale to też będzie połączenie, którym na przykład z Piły będzie można pojechać do Torunia.
Tak naprawdę ilość jeżdżących zdecyduje o tym, czy połączenie jest rentowne, czy jest nierentowne, nie nasze dotacje, tak? Bo, bo na, na ilości pasażerów opie-, opierają się te, te wszystkie połączenia, a nie na tym, że oczywiście można dotować pu-, pusty pociąg, ale, ale tego nikt z nas nie będzie robił. Jeżeli nie będzie chętnych, no to pociągu nie będzie. Ale ja jestem pewien, że, że to, że to jest dobry kierunek, że będą chętni.
Ile dokładnie z Piły osób, ale my, wydaje mi się, że to chyba było około piętnastu do dwudziestu osób na każde połączenie z Piły, tak, które by, by korzystały z tego, ale to tej informacji musiałbym potwierdzić, ale mówię, to w zależności od miejscowości i to nie wszystkich zakładamy, że wszyscy będą jechali do Berlina.
Czy prezydent Piły naprawdę zrozumiał zapewnienia prezesa Arrivy w ten sposób, że wystarczy dołożyć kilka złotych do dwudziestu biletów dziennie zakupionych przez Pilan? To pokazuje, jak trudno jest przełożyć założenia przewoźnika na prosty język. Potrzebne dotacje kalkuluje się, owszem, na podstawie przewidzianej liczby podróżnych, ale są już przymiarki w tym zakresie. Według naszych ustaleń województwo lubuskie dotuje obecnie pociąg z Kostrzyna w ilości dwudziestu złotych na osobokilometr. W ten sposób od nowego zimowego rozkładu jazdy codziennie kursować będzie nowy pociąg Link spółki N E B między Gorzowem i Berlinem. Planuje się odjazd na godzinę około piątą trzydzieści i przyjazd do Berlina około wpół do ósmej. Powrót do Gorzowa ma nastąpić o osiemnastej trzydzieści siedem. Jazda, tego można by rzec Euroregio Expressu, będzie trwać tylko około dwóch godzin, bowiem w Niemczech pociąg nie będzie zatrzymywać się na każdej stacji. Trasa po stronie niemieckiej jest dotowana przez władze Berlina i Brandenburgii, odcinek Polski do Gorzowa przez Lubuski Urząd Marszałkowski. Brakuje więc dodatkowej dotacji na sześćdziesiąt dziewięć kilometrów trasy z Gorzowa do Krzyża oraz pięćdziesiąt osiem kilometrów z Krzyża do Piły. Przy ustalonym obecnie poziomie dotacji chodzi rocznie o kwotę miliona złotych za codzienną parę pociągów relacji Gorzów-Krzyż oraz osiemset trzydzieści tysięcy złotych za ich przedłużenie z Krzyża do Piły. Przewoźnik N E B zapewnia, że po wyłożeniu takich kwot można by rozmawiać z nim o przedłużeniu kursowania pociągów z Gorzowa do Piły. A na pewno już wtedy, kiedy PESA dostarczy kolejne zamówione już pojazdy typu Link z dopuszczeniem na oba kraje. W nowym zimowym rozkładzie natomiast zabraknie obecnej oferty Krzyż-Berlin. Chodzą słuchy, że użytkowany teraz pojazd Deutsche Bahn wymaga cyklicznej rewizji. I tak D B nie promuje tego pociągu. Przygotowując się do tego programu, ku naszemu zdziwieniu usłyszeliśmy od współpracowniczki Deutsche Bahn Regio w Poczdamie, że takiego połączenia ponoć w ogóle nie ma. W internetowym rozkładzie jazdy Deutsche Bahn połączenia Krzyż-Kostrzyn i Kostrzyn-Berlin noszą odrębne numery pociągów. Są opatrzone informacją, że niby w Kostrzynie należy się przesiąść. Internetowy rozkład jazdy P K P podaje natomiast na obydwu odcinkach trasy taki sam numer pociągów, co wskazuje na to, że przesiadka nie jest potrzebna. To ciekawe, że P K P, firma nie mająca przecież nic wspólnego z ofertą Deutsche Bahn, informuje o niej lepiej niż sam jej inicjator.
Pod koniec października w niemieckim mieście Seelow odbyła się trzecia konferencja poświęcona rozwojowi kolei wschodniej. Dyrektor przewoźnika N E B zareagował na krytykę niektórych niemieckich podróżnych, kolejowych działaczy oraz mediów, którzy uważają, że połączenia między Niemcami a Polską mają być owszem realizowane, ale nie polskimi pojazdami z bydgoskiej Pesy. Jednym nie odpowiada sylwetka tych pojazdów, inni krytykują je z powodu słabo działającej klimatyzacji.
Wir sind ja sehr geprügelt worden jetzt in der Vergangenheit von vielen Fahrgästen, weil wir unsere schönen Talente hier nicht mehr zum Einsatz bringen. Das hat aber ganz konkreten Hintergrund.
Dostaliśmy mocną reprymendę, bo przestaliśmy jeździć na kolei wschodniej pojazdami produkcji niemieckiej typu Talent jeden.
Ähm, es lag in der Ausschreibung und im politischen Willen auch der Länder, ähm, grenzüberschreitenden S P N V im Prinzip zu ermöglichen, das, was hier angesprochen wird.
Ale to ma konkretne powody. Polityczną wolą organizatorów przetargu było umożliwienie przekraczania granicy nowymi pojazdami.
Und deswegen haben wir uns damals entschieden, diese Fahrzeuge von PESA zu bestellen, die heute hier in Berlin und in Kostrzyn
Nasze stare pojazdy takich dopuszczeń nie mają. Z tego powodu zdecydowaliśmy się zamówić dopuszczone w obu krajach pojazdy Pesy, które właśnie tu kursują.
Es lag nahe, dass auf der polnischen Seite ähnliche Fahrzeuge zum Einsatz kommen, weil dann ist die Möglichkeit eines grenzüberschreitenden Verkehrs über den Austausch von Fahrzeugen möglich.
Było logiczne, że strona polska zamówi podobne pojazdy. Wtedy byłoby możliwe zorganizowanie granicznego ruchu pasażerskiego na zasadzie wymiany pojazdów.
Wir haben hier auf der Ostbahn die Situation, dass wir Un-, Unwahre Unwetter haben, dass wir verstärken müssen in der Hauptverkehrszeit ab Müncheberg.
Po naszej stronie mamy taką sytuację, że od Münchenberg do Berlina w godzinach szczytu z powodu dużej liczby podróżnych składy muszą być przedłużane i jest to możliwe tylko pojazdami tej samej serii.
Das setzt immer voraus, dass man nur ein Fahrzeugtyp einsetzt. Ähm, und der Peter Link als polnisches Fahrzeug auch als ein bisschen preiswerter als deutscher, lag deutlich näher, aber dass sie auf der polnischen Seite zum Einsatz kommt, auch als Alstom-Fahrzeug aus Deutschland.
Było jasne, że województwo lubuskie prędzej kupi podobny jak my polski pojazd Link niż dopuszczony w obu krajach pojazd niemieckiego producenta Alstom.
Ähm, jetzt hat die polnische Seite aber so Fahrzeuge davon.
Rzeczywiście strona polska zdobyła pojazdy Link, ale niestety w konfiguracji, w której raczej nie zostaną dopuszczone w Niemczech.
Dummerweise werden die wohl so nie in Deutschland zugelassen. Das ist sicher ein Problem. Aber trotzdem, zwei Sachen sind wichtig nur klar machen.
To jest oczywisty problem, który strona polska musi spróbować rozwiązać.
Ähm, darüber muss jetzt die polnische Seite natürlich Gedanken machen, wie sie mit diesen Fahrzeugen umgeht.
Ale generalnie rozszerzony ruch przygraniczny można także zorganizować w oparciu tylko o nasze pojazdy.
Grundsätzlich aber, denke ich, besteht die Möglichkeit, hier mehr Verkehr zu, im, im Austausch miteinander, äh, mit durchgehenden Zügen auch zu organisieren.
Przez ostatni rok wypożyczaliśmy od Deutsche Bahn ich starsze czerwone pojazdy, których nie chcę krytykować, bo w trudnym momencie opóźnionej dostawy linków mocno nam pomogły.
Seit einem Jahr, wissen wir das, haben diese roten, etwas älteren Fahrzeuge, wirklich negativ zu beurteilen, in einer schwierigen Situation, die wir waren, auch eine Stabilitätsanker waren auf dieser Linie, aber langfristig natürlich entsprechen sie nicht den Anforderungen.
Ale jasne jest chyba, że na dłuższą metę nie odpowiadają one aktualnym standardom i oczekiwaniom. Pan prezes ma rację. Pojazdy D B serii V T sześćset dwadzieścia osiem są przyzwoite. Nie posiadają jednak klimatyzacji. Nie są dostosowane do przewozu osób niepełnosprawnych. Klimatyzację linków PESA powinna poprawić, ale niemieccy producenci taboru przy nowych pojazdach również mają przeważnie problemy. Dopuszczenie pociągów Talent dwa dla Deutsche Bahn opóźniło się o dwa lata. Przez ten czas nowo wyprodukowane pojazdy stały na placu w deszczu. Teraz lakier na niektórych z nich jest już spłowiały. Pojazdy te wymagają ponownego malowania.
Nasza redakcja postanowiła przyznać przewoźnikowi N E B tytuł honorowego ambasadora polskiego kolejnictwa roku dwa tysiące szesnastego. W uzasadnieniu czytamy między innymi: Pragnieniem Berlina, Brandenburgii oraz województwa lubuskiego jest oferowanie podróży bez przesiadki między Berlinem i Gorzowem, a w perspektywie nawet do Piły. Dlatego N E B jako pierwszy niemiecki przewoźnik kolejowy zakupił fabrycznie nowe składy pociągów polskiego producenta PESA. Odwaga ta zasługuje na uznanie. Nabycie polskich pociągów jest ważną promocją dla nowoczesnej kolejowej Polski. Jest to również znak dobrej współpracy Niemiec z polskim przewoźnikiem Przewozy Regionalne, który pociągi te będzie obsługiwać w Polsce dla N E B. Jest ważnym symbolem poprawy polsko-niemieckiego ruchu kolejowego. Na konferencji w Seelow przedstawiciel landu Berlin zaskoczył obecnych informacją, że kolejowe przejście graniczne w Kostrzynie pod względem liczby codziennie przejeżdżających osobowych pociągów stoi na pierwszym miejscu w rankingu europejskim. Natomiast ilość pociągów między Frankfurtem nad Odrą i Rzepinem malała. Czy wobec tego przejście w Kostrzynie należy chwalić, czy może zganić odpowiedzialnych za inne przejścia?
Natürlich muss man die anderen tadeln. Es fing ja schon damit an, nach der Wiedervereinigung Verkehrsprojekte deutscher Einheit hörten in Berlin auf, als gäbe es Ost und östlich von Berlin gäbe es gar nichts.
Oczywiście nie należy nikogo ganić, ale w Niemczech rządowe projekty modernizacji kolei również objęły głównie tereny do Berlina, jakby dalej na wschód nikt nie mieszkał.
Und offensichtlich ist die Bundesregierung und vor allen Dingen der Bundesverkehrsminister nur auf große Projekte, die vielleicht in zwanzig, dreißig Jahren zur Hälfte fertig sind, aber nicht auf das, was direkt möglich ist.
Minister komunikacji nadal fascynuje się wielkimi projektami, które można zrealizować po dwudziestu latach. Zbyt mało wspiera to, co jest możliwe od zaraz.
Europa muss zusammenwachsen, da muss Deutschland einen Beitrag leisten.
Bez solidarności nie runąłby mur w Berlinie.
Und ich finde gerade auch im Verhältnis zu Polen, ohne Solidarność wäre die Mauer in Berlin nicht gefallen.
Za to należy podziękować Polsce. Niemcy powinni jak najszybciej zmodernizować cztery kolejowe połączenia graniczne z Polską, o których mówi się od dawna.
Und ein bisschen Dankbarkeit würde ich mir wünschen, dass man diese vier Verbindungen zu Polen schnellstmöglich realisiert.
Dopiero w lutym tego roku niemiecka druga izba parlamentu zratyfikowała zawartą cztery lata temu polsko-niemiecką umowę kolejową. Teraz strona polska ma formalną podstawę do zaprezentowania swoich życzeń. Opinie niemieckiego eurodeputowanego i pilskiego prezydenta są zgodne.
Wir brauchen dringend
Do zatrzymania zmian klimatycznych pilnie potrzebujemy wsparcia kolei. Komunikacja odpowiada za jedną czwartą emisji dwutlenku węgla w Europie. siedemdziesiąt dwa procent tych emisji przypada na ruch drogowy. Tylko w tym obszarze szkodliwe emisje nawet wzrosły.
Te wszystkie zmiany, które w tej chwili się odbywają i będą się odbywały w najbliższych latach, spowodują, że ludzie będą się przesiadać z samochodu, jestem pewien, z samochodu na pociąg, bo ja jeszcze dojeżdżam do Poznania w tej chwili samochodem, ale tam wsiadam w pociąg i jadę do Warszawy, zostawiam w Poznaniu. A jeżeli będzie połączenie to, które mamy mieć zrealizowane, będę wsiadał w Pile, nie będę jeździł na pewno samochodem, pomimo tego, że będzie autostrada i jest S jedenaście, bo czas przejazdu nie będzie lepszy, a komfort jest nieporównywalny. Tak? To jest zupełnie coś nieporównywalnego, jazda samochodem a pociągiem dobrymi, takimi, jakie w tej chwili coraz częściej się pojawiają na naszych trasach.
Na dzisiaj to jest wszystko w naszym magazynie. Do następnego razu. Do widzenia.